Cześć, witamy Was serdecznie. Sklep Wędkarski Trotka, Robert z tej strony. Chciałem Wam pokazać w sklepie, jakie mamy P V-ki i z czego ja korzystam przy łowieniu karpi. Próbować łowić karpie. Słuchajcie, czyli jest to P V A Hydrospol. P V A Hydrospol, myślę, że jest to najlepsza P V K na rynku polskim. Łowiłem wcześniej na Mikado, którą też mamy u nas w sklepie. Mamy jeszcze tu jakieś Prologiki. Także mamy trochę tych P V-eczek, ale uważam, że najlepszą i godną polecenia jest Hydrospol. Słuchajcie, one występują w rozmiarach trzydzieści pięć i dwadzieścia pięć milimetrów. Z tego, co tutaj producent pisze, też różnie tutaj piszą, bo tutaj znów na Mikado jest napisane, że czterdzieści cztery, to jest trzydzieści pięć, ale tuby są prawie identyczne, także ta P V-eczka by pasowała tu, a to możemy na tubę Mikado spokojnie nawinąć. Co do tej P V-ki, to jest to P V K, jest to producent Słowac-, słowacki, ze Słowacji. Jest to P V-eczka, która jest produkowana na Słowacji. Jest trzydziestopieńciomilimetrowa, jest z trzydziestu sześciu nitek pleciona, dwudziestopieńciomilimetrowa jest z dwudziestu bodajże chyba czterech albo sześciu nitek pleciona i jest to nitka japońska. Tak mówi producent, że jest to nitka z Japonii. Ja jestem pewny, że ta P V K jak mi spada na głębokość dwunastu trzynastu metrów, to naprawdę ta P V K tam dolatuje. Ale nieraz z, z takiej głębokości jeszcze raz próbowałem podnosić tą P V K. Jak spadła na dno, podnosiliśmy ją do góry i jeszcze ta P V K była na górze. Także naprawdę jest to godna polecenia P V-eczka. Mamy tutaj takie rozmiary dwadzieścia pięć milimetrów i siódemka, to są takie tuby. Dwudziestkę piątkę ja używam do rzutu, tak, wtedy jest to mniejsza P V-eczka, tak to wygląda. O, i taką P V-eczkę, taką P V-eczkę używam do rzutu. Trzydziestkę piątkę używam do wywózki, albo gdzieś jak chcę bliżej łowię, chcę bliżej rzucić, wtedy też bez problemu można trzydziestkę piątkę naładować towarem. Jest tutaj też fajna opcja, bo jest y, dwie w jednym, tak? I mamy tutaj P V K y, trzydziestopieńciomilimetrową i dwudziestopięciomilimetrową. Dwie takie tuby Także możemy mieć i do rzutu, i do, i do, do wywózki, jak ja to mówię. Możemy też sobie wziąć taką na testy, po prostu, która nam będzie lepiej pasowała, wtedy taką P V-eczkę używamy. Co jeszcze jest bardzo fajnego? Tutaj ten, ta tuba, ona tutaj nie ma, nie ma szwu. Jest to po prostu innych producentów. P V-ki się, jakbyśmy ją tak zaczęli ściskać, by nam się zgniotła i pękła. Ta po prostu jest, bardzo długo nam to posłuży, nie będzie nam to na pewno pękało. Co jeszcze? Jeszcze tutaj mamy zapasy, które są też przekozackie, bo są w trzydziestopięcio, w dwudziestopięciometrowych, w dwudziestopięciometrowych krążkach. I tak samo mamy zapas trzydziestopienciomilimetrowy i dwudziestopienciomilimetrowy i tutaj mamy dwadzieścia, dwadzieścia pięć metrów. Jest to naprawdę bardzo wydajne. Chyba żaden producent nie, nie robi w takich zapasach, tak, w takich krążkach. Jeżeli nie chcemy takich dużych krążków, możemy tak samo kupić siedmiometrowe krążki. Mniej miejsca zajmują i mamy takie siedmiometrowe zapasy. Już to gorzej cenowo wychodzi jak, trzydzieści, jak te dwudziestopięciometrowe, ale może nie każdemu jest potrzebne, ktoś nie, nie jeździ dużo na ryby, także też możemy sobie takie zapasy mniejsze robić. Producent nam daje też taką taśmę. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Na tą taśmę możemy sobie nawinąć, na tą taśmę możemy sobie nawinąć, yy, naciągnąć yy, po prostu, jeżeli chcemy zataśmować sobie, yy, żeby nam yy, nie, nie poplątał się zestaw, tak? I mamy tą P V-kę i wtedy możemy yy, tą taśmą sobie zawinąć jeszcze nasz yy, przypon razem z kuleczką, możemy sobie zawinąć, gdzie nam to, mamy wtedy pewność tego, że nam się to nie poplącze, a jak nam to wpadnie do wody, na pewno nam się to rozplącze, bo się rozpuści. Do tego też mamy yy, sznurki, sznurki P V A, jest sznurek string i extra string. String jak stringi, jak te majtki. Nie mylić z foksami majtek. Na te niteczki możemy sobie na, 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 naciągnąć, nie wiem, pięć, sześć, osiem czy dziesięć kulek i też taki zestaw z kulkami, żeby mieć w pobliżu wtedy głównej tej, głównej naszej przynęty, głównej naszej kulki. Wtedy mamy te takie kuleczki, fajnie jest to zrobić, czyli tutaj zakładamy kulki Prima Sort, taką samą kuleczkę, którą mamy na, na włosie i wtedy te kuleczki leżą w pobliżu tej naszej złotej kulki i karp już jest gotowy, ugotowany, bo się na to złowi. Złapie, znaczy się. Słuchajcie, ta P V K jeszcze ma takie coś fajnego w sobie. Właśnie to, powodu, to jest spowodowane tym, że jest ona tyle razy opleciona. Zobaczcie, tutaj już wcześniej, bo to jest testowa P V-eczka, żeśmy patrzyli wcześniej. Jakbyś mógł, Daniel, podejść.
Czekajcie, zaraz tutaj pokażemy nożyczki. Znaczy pokażemy, weźmiemy nożyczki, ale też i wam pokażemy. Fajne nożyczki. Czekajcie. O co w tym wszystkim chodzi? Oła, palca mi tu nie wciął. Zobaczcie, teraz jeżeli zrobimy tu małą dziurkę, przetniemy tą P V kę, czekajcie, tu. Zobaczcie, przecinamy tą P V kę i nieraz przy wpychaniu zrobi nam się mała dziura, tak? No tutaj to, żebym wywalił dziurę, teraz zrobiłem jak... Ale zrobi nam się mała dziura. Słuchajcie, zobaczcie. Ta dziura nam się nie rozerwie. Ona nam się po prostu dalej nie ma szans, żeby nam się rozerwała. A w innych P V-kach, yy, to taka dziureczka, jeżeli nam się zrobi taka dziureczka, to niestety rozpruje nam się cała P V-ka. Tu nam się nic więcej nie rozpruje. Zobaczcie, ja to siln-, silnie naciskam i nie chcę to się po prostu rozerwać dalej. Także jeżeli nam się zrobi mała dziureczka, też naprawdę, czekajcie, może teraz mi się uda mniejszą zrobić. I zobaczcie, tu jeżeli będziemy pchali, tu nam się nic już więcej nie, nie rozchodzi. Widzicie? I to jest właśnie, to jest, to jest też fajne właśnie w tej P V ce, że ona jest z tylu, z tylu nitek spleciona i to nam się dalej nie, nie rozejdzie. Czyli nieraz jeżeli pchamy i przez przypadek nam coś, jako, jakiś, nie wiem, ostry kawałek peletu czy coś rozerwie tą P V kę, ta P V ka nam się nie rozerwie, możemy ją dalej spokojnie dobić, zakręcić i jesteśmy gotowi do łowienia. Także słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za, za to, że oglądaliście. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka. Wtedy może szef mi coś za to zapłaci, bo jak na razie nagrywam to w godzinach pracy. Powiedział, że niestety trzeba nagrywać na chwałę Trotki i na chwałę P V A Hydrospol.